Ja.
Co to są za pająki?
Ej, Kasper, chodź. Jakie śmieszne. Sfotografowałeś te monety?
Mm. Czekaj, bo tu są takie w ogóle dziwne pająki fajne. O Jezu, o Jezu, co to jest?
Ja nic.
O Jezus. Czy tu są fajne pająki takie?
No. Patrz, ten ma złotko.
Nie, bo to są takie plastikowe, ale jak... O, jeszcze tu na górze są. O.
O Boże, patrz, kolejny jaki dziwny atrament. Pająka. Taka dziwna atrapa pająka. Z metalowymi tymi. Kolejna, ale patrz, metalowe.
O, jaki tu jest gigant.
Ej, patrz, metalowy.
No właśnie, widziałem, widziałem. To jest...
Kolejna, zrobić ci zdjęcie przy tych trzech pająkach?
Ej, patrz to, patrz to, czekaj, co to jest?
E, tu pająk zwierzę pająka.
O fu! Nie, on wychodzi ze swojej starej skóry.
A.
No zobaczcie. Chyba zmieniał kolor.
Wychodzi ze szkoły. Co tam? Zjawić ci?
Wow. To pajęczynowane, a to jest... Jakiś tam, ale fajny.
Który ci najładniejszy?
Nie wiem.
Ożeż kurde! Orzesz, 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 orzesz.
Ożeż kurde! Tatuś, popatrz!
Tata, szybko, szybko! Szybko! Popatrzcie, pająk tu siedzi! Na ścianie.
Czego on tu wlazł?
Nie wiem. Tata, który ci najładniejszy? A pokażę ci? Patrz.
Pff, co to jest?
A, zajdź do... No mini kartę C, czy mogę u nich wziąć? Jest na mnie telefon, czy mogę wziąć?
Otworzyć
Mhm, zobacz, tu siedzi pająk.
Marysiu, chodź tu stój koło mnie. Marysiu, srebrna trzy koło mnie.
Widzę. Tu siedzi pająk, a on je gryzie.
Kolejkę potrzebujecie.
Zobacz, jaki duży pająk.
No ale to nie musisz brać.
Dobra, to możemy się tutaj ustawić.
Chodź tutaj.
Pan chce pokazać tylko go tak z bliska.
Proszę bardzo, stoliku. Każdy będzie miał okazję się ustawić i zobaczyć. Ten pająk to jest Brachypelma emilia, nasza Emilka, stąd właśnie nazwa z tej łacińskiej. E, wszelkie takie informacje będzie sobie można później doczytać. Ja jeszcze tylko mogę powiedzieć, że to jest zwierzę naziemne, e, czyli nie potrafi skakać. No i pająki mają taki stały charakter, czyli jak e, u mnie się tak zachowuje, że jest bardzo spokojny, no to u Państwa też się tak będzie zachowywał. Też od spodu mogę pokazać tego pająka, jak on wygląda. Tutaj się znajdują jego zęby jadowe, więc faktycznie pająk ma czym ugryźć i to jest jego świadomy wybór, dlaczego on tego nie robi.
O, zobacz, widzisz? Ma ząbki pająk.
Eee, tak, więc jak już wspominałem, jak pająk u mnie się tak zachowuje, to u każdego z Was też tak będzie spokojnie stał. Pająk może sobie zrobić tak maksymalnie jeden krok, żeby sobie gdzieś tam się ustabilizować. Ja go, jakby chciał gdzieś powędrować, ja go tak będę właśnie tutaj hamował, nigdzie sobie daleko nie pójdzie i ten pająk, co najważniejsze, yy, sam z siebie daleko nie pobiegnie, bo po prostu pająk jakby się stresował, jakby to było dla niego stresujące, to by zaczął po prostu uciekać, a on tego nie robi, więc dla niego to jest takie neutralne, można powiedzieć. To kto by chciał pierwszy podtrzymać?
Chcesz pająka dać na rączkę?
Chcesz trzymać? Czy ja mam pierwszy?
Chcesz? Nie? No to ja będę pierwszy.
Mhm.
Zobacz.
Dobra.
A, a,
O, ale mięciutki.
a ja mięciutki.
No, widzicie?
Mogę go dotknąć?
Musisz pana zapytać.
Dotknąć to może nie, bo jeśli chodzi o takie dotykanie pająka, to dla niego on na to reaguje jak na popych, czyli generalnie to mógłby się zdenerwować i to nie, było, nie byłoby jakieś bardzo
No widzisz, to nie dotykamy.
Nie, to może lepiej nie.
przyjemne.
Dlaczego mógł?
Jak chcesz, to na rączkę pan może ci postawić.
Ja mogę?
Tak, możesz, jasne, możesz.
Chcesz? O, kupę zrobił mi.
O, kupę zjadł.
A to ziemia akurat.
Kupę Kupę
Pająki.
Możesz ty.
zjadł.
Pająki jak właśnie, że tak powiem, oddają swoje odchody, to to jest białe po prostu.
Co, będziesz chciał? Arnold? Mhm.
Kupę zjadł? Kupę zjadł?
Czekaj, Kamuś, czekaj.
A mi też
To co, chcesz
A ty chcesz na
zrobisz?
pajączka na rączkę?
rączkę? Maryś, czy ty
Nie.
Nie?
nie utrzymasz go?
To
Postawię mu to.
Tylko musisz wziąć go na
Można tu
Utrzymasz go?
rączkę od pana.
postawić?
O tak
Ale ja na koniec.
Zobacz, jak się pająk rusza.
Co? No to daj rączkę.
Zobaczymy, jak
No ale mięciutkie ma.
O!
No, widzisz? O, przeszedł sobie trochę. Chcesz potrzymać też, tak? Nie. To obejrzysz.
Masz chciał Tu?
Może postawimy tutaj.
Chcesz? To bierz.
Już wystawił tak na płasko rękę.
Wystaw rączkę, pan położy. Tak, rączkę to pan ci położy tu na rączkę pajączka. Chcesz? Nie?
Dobra.
Już mam twoje dwa zdjęcia.
Okay. Na pewno nie chcesz? To chowamy.
Chowamy pajączka, tak?
Bo ja tam nie chodziłem, tylko tutaj weszłem.
Już? Obe obe <clears throat> obejrzeliście?
Ale tu są pająki. No.